Cześć! Nie wierzę, że czerwiec już się skończył. I czerwiec był bardzo taki, jak to powiedzieć, nie emocjonujący, tylko taki raczej wyrzynający mnie ze wszystkiego, bo jest jeszcze za 2 dni mamy ślub i jest tego bardzo dużo i chcę jeszcze tutaj wam też powiedzieć o paru grach i nie mam na to za bardzo czasu i od 2 tygodni, prawie od 10 dni śpię na podłodze, bo muszę, <laughs> więc naprawdę no jest ciężko, ale mam dla Was 12 gier, jeden dodatek i jakieś puzzle. Sprawdźmy! Zacznę od dodatku. Dodatek to Secrets in Sewers, które zostały mi wysłane od Stonemaier Games i to jest dodatek do gry Pomiędzy dwoma zamkami Szalonego Króla Ludwika. Jeżeli już obejrzeliście materiał, to pewnie wiecie, że nam się ten dodatek bardzo spodobał, bo on pozwala na grę w 2 osoby i w 8 osób. Więc teraz Pomiędzy dwoma zamkami jest grą, którą można grać w solo, można grać w 2 osoby, ale można też grać w większym gronie, jeżeli ma się dość duży stół, bo tutaj będzie na pewno zajmowało to trochę miejsca. Ale Pomiędzy dwoma zamkami jest taką jedną z naszych ulubionych gier dla większych grup, no a teraz możemy też w nią grać tylko we dwoje. Na początku miesiąca doszło do nas Final Fusion, które było na Kickstarterze. Nie wiem, czy to było na początku miesiąca, czy na końcu poprzedniego miesiąca, ale było. Niestety ten Kickstarter się nie powiódł i moim zdaniem dlatego, że tam nie było za dużo hype'u na tę grę. Dużo wydawców, którzy wchodzą w Kickstarter, dopiero na przykład zaczynają, proszą wszystkich, żeby wrzucili swoje recenzje w dniu, kiedy ten Kickstarter startuje, a moim zdaniem to ten hype powinien być budowany jakieś 2 tygodnie, 3 tygodnie przed, żeby każdy mógł tam kliknąć sobie w powiadom mnie, kiedy Kickstarter się zacznie i wtedy już mogą podjąć decyzję, czy chcą tę grę wesprzeć, czy nie, tym bardziej, że pierwszy dzień bardzo dużo znaczy w tych kampaniach, więc ta gra teraz będzie rebrandowana, ona się nazywa Battle for Golden Star chyba. Trochę tam będzie czegoś innego, nie wiem, nie mam tej nowej kopii, nie grałam w tę nową kopię, zobaczymy, jak mi się powiedzie tym razem. Kolejną grą było Destinies od Lucky Duck Games. Jest to gra, której jestem bardzo dumnym patronem, dlatego że jest to niesamowita przygodówka. Destinies jest prostą grą, tutaj nie ma przekombinowania, nie ma czytania wersów i przy godzinami ślęczenia nad jakąś książką, ale daje Wam to nadal ten feel przygodowy. Odkrywacie nowe miejsca, chodzicie w nowe miejsca, rozmawiacie z ludźmi, naparzacie się o coś, wyrobiacie wybory, musicie dokonać jakichś wyborów, musicie spełnić swoje powołanie szybciej i lepiej niż wasi przeciwnicy, więc jest to gra, która nie jest kooperacją, która z reguły te gry są kooperacjami, tutaj tak nie jest. Kombat jest świetnie rozwiązany, no ja się nie mogę nachwalić, nie mam złego słowa do powiedzenia o Destinies. Kolejną grą była Mystia, którą dostaliśmy od G2A do recenzji i Mystia była u nas na radarze od jakiegoś czasu, chyba od kiedy zobaczyłam ją u Gryfinki i stwierdziłam, że może to być gra, która nam się spodoba, dlatego że ja nie mam gier w stylu Dudes on Map, bo ja nie lubię takich gier, ale to mi się wydawało, że jest to coś innego i tak rzeczywiście to jest coś innego.
I Mystia u nas zostanie dlatego, że to nie jest tylko gra, w której naparzamy się nawzajem z przeciwnikiem, ale też są potwory na planszy, których razem unikamy albo razem chcemy ich pokonać, któryś z nas chce ich pokonać. I no jest rzeczywiście tutaj sporo myślenia, sporo główkowania, ale gra jest na tyle prosta i językowo niezależna, że u nas zostaje właśnie z tego powodu. To nie jest przekombinowana gra, to nie jest gra, w której jest dużo tekstu na kartach, w której trzeba gdzieś kombinować, którą kartę z którą zagrać, żeby to miało więcej sensu. Jest dużo myślenia, jest dużo główkowania, decyzje są trudne, ale one dają Wam uczucie, że zrobiliście coś, co akurat chcieliście zrobić, więc Mystia u nas zostaje. Kolejna gra to prototyp i jest to Scandalo. Jest to gra od ludzi, którzy przynoszą Wam Awkward Guests w Polsce już niedługo. I Scandalo to jest dosłownie to samo, co Awkward Guests, tylko że w innym jakby świecie. Awkward Guests to jest gra, w której musimy rozwiązać morderstwo, a Scandalo to jest bardzo kolorowa gra, w której chcemy się dowiedzieć, która gazeta napisze o jakim skandalu z jakim celebrytą. To wszystko, wszyscy celebryci są tutaj zmyśleni. Jest to troszeczkę bardziej skomplikowane niż Awkward Guest, jest trochę więcej dedukcji w tym, jest trochę więcej myślenia, troszeczkę może za dużo tych ikon czasami, ale jeżeli graliście w Awkward Guest wiele razy, to Scandalo jest taką fajną zmianą, taką powiewem świeżości, jeżeli chodzi o takie gry dedukcyjne. Kolejną grą jest Tawantinsuyu, której jestem patronem. Jest to gra, która wychodzi od portalu już 8 lipca i Tawantinsuyu to jest gra, która jest bardzo dobra na początek przygody z tym światem T, bo jest moim zdaniem najprostsza z tych wszystkich gier, jest bardzo łatwa do zrozumienia, jest szybsza niż te inne gry, mimo że może nie jest aż tak ładna, to daje nam takie wrażenie, czego możemy się spodziewać po tych innych grach z tej serii, jeżeli chcemy potem wskoczyć na jakiś trudniejszy poziom. Kolejną grą jest Quest and Cannons, to też mam prototyp i to jest jeden z lepszych prototypów jakościowo, jaki dostaliśmy od dłuższego czasu, jeżeli w ogóle nie w całej naszej karierze, bo jest z drewna, jest niesamowity. To jest rodzinna gra o piratach, może tak nie do końca, gdzie każdy gracz bierze sobie rolę jednego z tych piratów i to są zwierzęta, czy na przykład króliki, czy dziki i pływamy po morzach i oceanach, żeby robić questy. Czyli zdobywamy różne zasoby, żeby je zawieźć gdzieś tam, czyli to jest takie pick up and deliver i dostać za to punkty. I również naparzamy się ze sobą nawzajem, strzelamy do siebie z tych statków właśnie kanonami. Także no jest super zabawa i to jest gra rodzinna, więc nie spodziewajcie się jakiegoś rozlewu krwi, ale naprawdę jest przepięknie zrobiona. Nawet ten sam prototyp jest przepiękny. Wszystko już jest dopięte w tej grze moim zdaniem. Jest to prosta, bardzo fajna gra, super fun. Kolejna gra to mała gra, jest to Tu i Tam od Lucky Duck Games, której również jestem patronem i Tu i Tam to jest mała, logiczna układanka, w której staramy się zdobyć 10 uczestników ekspedycji I chcemy mieć więcej punktów niż nasi przeciwnicy. Naprawdę jest przecudna, małe pudełko, sporo główkowania, fajna, rodzinna rozgrywka. Kolejną grą, której Wam jeszcze nie mówiłam, bo nie miałam naprawdę czasu na to, jest Vojvodina. I jest to gra, w której będziemy... To jest gra, która dzieje się w Serbii. Nie znam wielu gier, które są osadzone w Serbii. I jest to gra, w której będziemy układać płytki na planszy, żeby zdobywać zboże, żeby karmić wioski. I najpierw na początku jest drafting, gdzie wybieramy, jakie wioski będziemy karmić i musimy wtedy im tyle dać zboża, żeby dostać za to pieniądze. Problem z tą grą mam taki, że ona będzie na Kickstarterze i ona już jest skończona, to co mam u siebie na stole. Problem jest taki, że ta gra ma piękne pudełko, ma piękną planszę, to wszystko jest takie ładne graficznie, takie bardzo sielskie, ale na tą planszę układamy bardzo brzydkie kafelki naszego koloru, które zakrywają tą planszę i robią z tego bardzo nieładny obraz. Także ja już napisałam do nich z pytaniem, czy może te kafelki mogły być trochę ładniejsze, bo aż mi żal po prostu zakrywać tę piękną planszę. Powiedzieli, że może jako stretch goal, ale nie wiecie, o czym mówię, bo tego nie widzicie, może za mną gdzieś tam się pojawia. Ale o tym Wam powiem, jak znajdę trochę czasu. Kolejną grą było The Initiative. I Initiative jeszcze w to gramy, jeszcze nam zostało kilka misji do wykonania. I to jest gra rodzinna, to jest gra, w którą świetnie się można bawić z dzieciakami. My dzieci nie mamy, ale cały czas się w to świetnie bawimy. Jest to gra, w której zagrywamy karty, żeby wykonać akcję, poruszając się po mapie, żeby rozkodować jakąś wiadomość, którą mamy zakodowaną na początku naszego scenariusza. Wszystko dzieje się też na podstawie komiksu o nastolatkach, którzy grają w grę. Także no tutaj jest tak fajnie to wszystko zaimplementowane. Ja jestem bardzo pod dużym wrażeniem tej gry i nie mogę się doczekać, jak to się skończy i jaką niespodziankę jeszcze tam znajdziemy. Graliśmy również w Vienna Connection od portalu, kolejna z serii gry detektywa. Rozwiązaliśmy dopiero jedną sprawę z czystego powodu takiego, że nie mamy czasu. Ale ja detektywa lubię, mi się detektyw bardzo podoba, ja w każdą grę, która z tej serii wyjdzie, będę grała i mam nadzieję, że one nigdy się nie pogorszą, bo one cały czas trzymają ten bardzo dobry poziom. Gra, która przyszła do nas chyba w maju, Merchant's Cove. Ja nie mówiłam Wam dużo o tej grze, chyba. Mówiłam Wam w poprzednim filmiku, ale nie mówiłam Wam o niej za dużo, bo ponownie nie mam czasu, ale na pewno Wam o niej opowiem, jak już będę w stanie rozegrać wszystkie frakcje sama, żebym wiedziała, o co tutaj chodzi, żebym mogła Wam dać takie z czystym sumieniem powiedzieć, jak w to się wszystko gra, więc na to trzeba poczekać. I ostatnią grą było Hues and Cues. To jest gra imprezowa, gra, w której macie na stole wielką planszę pełną kolorów, dobieracie kartę i musicie opisać dany kolor jednym słowem, a potem dwoma słowami i zdobyć punkty w zależności od tego, kto gdzie ustawił pionki i jak bardzo dobrze ten kolor opisaliście, kto zgadł, co to było. Także no jest to gra bardzo fajna, imprezowa, śmieszna, rodzinna. Warto mieć u siebie, bo jest inna, jest po prostu inna. Ułożyliśmy też dwa komplety puzli z serii Exit Puzzle od Ravensburgera. Był Smoki i było obserwatorium. Smoki były super, jeżeli chodzi o układankę. Układało się bardzo fajnie, bardzo szybko. Jedna zagadka tylko była trochę taka a z drugiej strony obserwatorium było straszne do ułożenia, bo tam był kawałek nieba, pełno książek na półkach, to było niesamowicie męczące, chyba 3 dni nam to zajęło, a z kolei zagadki były bardzo, bardzo proste. Także no, to tyle, jeżeli chodzi o gry, puzzle i tym podobne. Nie mam czasu na filmy, nie mam czasu na książki, nie mam czasu na nic, bo codziennie po prostu jak mam tylko chwilę wolną, to coś muszę gdzieś skonstruować, bo stwierdziłam, że sama sobie dekorację zrobię na ślub. Nie wiem, co mnie opętało i teraz po prostu mam cały mój dom, to jest wielka pracownia dekoracji, które nie wiem, co potem z nimi zrobię. Więc no, to ja wracam do mojego stolika z dekoracjami. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego o grach. Widzimy się na podsumowaniu lipca i w różnych innych materiałach. Do następnego razu. Na razie. Jeżeli podoba Wam się to, co robię, to zasubskrybujcie, zostawcie komentarz, zostawcie lajka. Was to nic nie kosztuje, a mi daje kopa do pracy. A jak nie, to Was poszczuję Cthulhu.